Cześć, to już czwarty odcinek, w którym kontynuuję moją przygodę w świecie Skyrim. Tak jak zawsze szybkie przypomnienie z ostatniego odcinka. Stoczyłem poważną walkę z bandytą i o mało co nie poniosłem porażki, gdyby nie przypadkowy wilk, który napotoczył się i zaczął atakować przeciwnika. Z jego pomocą udało się wygrać to niełatwe starcie. Wilka rzecz jasna musiałem wyeliminować, ale jego służba będzie zapamiętana po wieki. Zdałem sobie sprawę, że nie mam szans z pozostałymi bandytami. Udałem się więc do Jarla, aby nieco poruszyć wątek główny. Jarl wysłał żołnierzy do Rzecznej Puszczy, a ja akurat się tam wybierałem, więc wróciłem z obstawą. No i tutaj zaczyna się już właściwa kolejna część odcinka. Na początek protip, który odkryłem w Rzecznej Puszczy. Otóż przed bramą znajduje się nieużywane posłanie, w którym można się przespać. Nie trzeba więc płacić w gospodzie za pokój. Ten odcinek zaczynam od długo wyczekiwanego awansu. Wiem, że miałem problemy ze szybko zużywającą się maną, więc na początek rozwijam atrybut magii. Co dalej? Lekki pancerz, bo pierwsza cecha jest bardzo kusząca, aż 25% większa efektywność obronna. A druga umiejętność to magia zniszczenia i tutaj też 25% tańsze czary z tej szkoły. Tak uzbrojony mogę wykonać kolejne podejście do walki z bandytami przy Czarnogłazie. Przypominam o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji, można też oczywiście zostawić komentarz, to też będzie dla mnie miłe.
Zaraz.
Muszę jeszcze dla zasady wspomnieć o jednej istotnej rzeczy.
Ciało?
Mianowicie uważny widz dostrzeże to, że przecież już w drugim odcinku awansowałem postać na drugi poziom.
Nie uwierzy, że twój pies jest pająkiem śnieżnym.
Jak to więc się stało, że teraz ponownie ją awansowałem na ten sam poziom oraz na poziom trzeci? Cóż, wyjaśnienie jest proste.
Pobawmy się w berka. Gonisz!
Wycofałem te zmiany i ostatecznie zdecydowałem, że umiejętności rozwinę w tym oto kierunku. Zamiast skupiać się na złodziejskich cechach, mam zamiar wyłącznie iść w kierunku magii.
To będzie taka postać maga bitewnego. Tak więc również umiejętności związane z lekkim pancerzem będą mi potrzebne. A teraz po prostu wyruszam do Czarnogłazu. Ścieżka prowadzi w tym samym kierunku, a ten moment generalnie jest nieciekawy, nic interesującego się nie dzieje po drodze, więc trochę ten moment przyspieszę. W tym momencie nie mam żadnego planu, a wiem, że zostało jeszcze kilku bandytów do wyeliminowania. Czuję się jednak nieco pewniejszy, wiedząc, że mam większą swobodę przy używaniu czaru iskier po niedawnym awansie. Bo jak widać było wcześniej, ciągle zużywałem całą manę. Jednak wciąż muszę liczyć się z tym, że walcząc z kilkoma przeciwnikami naraz, raczej nie mam szans. Muszę więc postarać się ich odciągnąć od grupy pojedynczo. Podchodzę więc do krypty z boku i unikam głównych schodów. Tutaj gdzieś w pobliżu powinien czaić się ten niebezpieczny mag. Mój plan spalił na panewce. Co najmniej dwóch zainteresowało się moją obecnością tutaj.
Nic.
Give it your best shot, Runt.
Twoją krwią zabarwię śnieg.
And I die for that. You ain't the first person I've killed, and you won't be the last.
Walki są trudne, to muszę przyznać. Może nawet dzięki temu gra staje się bardziej miodna, bo jest na swój sposób wymagająca. Dodatkowym utrudnieniem jest to, że przejście na ekran ekwipunku nie pauzuje rozgrywki. Tak więc wszelkie mikstury wzmacniające trzeba zażywać dużo wcześniej. Natomiast eliksiry leczące, jak widać było, mogę używać pod szybkimi klawiszami.
A little pipsqueak like you thinks they can take me on.
Tylko tyle potrafisz?
No i mam awans, a to dopiero jeden pokonany przeciwnik. Zostało ich trzech, jeśli się nie mylę. Z nich najgorszy będzie prawdopodobnie mag oraz łucznik. No najłatwiej pokonać przeciwnika, który walczy w zwarciu. Oddalam się i uderzam czarem na odległość. Do góry mogę wspinać się tak jak teraz widać, po prostu wychodząc po tych mniej stromych stokach. Mogę także poszukać takich specyficznych punktów zaczepienia, które ujawniają się poprzez zielony symbol świecącego orba. Takie coś będzie widoczne później, gdy będę wspinał się po tych najwyższych szczytach.
Czas zakończyć tę zabawę.
No tutaj mam niewielki problem, bo ciągle zapominam, który klawisz odpowiada za wypicie potionu leczącego. Pod klawiszem V. Tu jest ciekawe, ponieważ mogę ukryć się za drzewem, no i praktycznie uniknąć tych strzałów w moją stronę.
So you think you can fight, huh? Let's see what you can do then.
Taka typowa bolączka Skyrima, a mianowicie przeciwnicy blokują się na jakichś niewidzialnych ścianach. To oczywiście nie jest żadnym problemem, a wręcz pewnym ułatwieniem.
You call yourself a wizard? Come on!
Wydaje mi się, że nie dało się tego rozwiązać inaczej, no bo co mogli autorzy tej gry zrobić? Przeciwnik musiałby po prostu zeskoczyć z góry i spaść, uderzając o niższą kondygnację skały, przy okazji zadając sobie uszkodzeń. Myślę, że nie ma więc nic złego w wykorzystaniu ukształtowania terenu dla własnych korzyści.
Tu jesteś. Nie doczekasz jutra.
I'm surprised you've lasted this long. Now hurry up and die!
Pokaż, co potrafisz. Zostaliśmy rozbici! Odwrót!
Wracam teraz do punktu wyjścia. Przed kryptę oczyszczoną raczej ze wszelkich przeciwników. Spędzanie sporo czasu w zimnie działa na moją postać niekorzystnie. Ten pasek zdrowia na dole bardzo szybko się zwęził. Ciekawe, czy pozostając jeszcze dłużej bez ciepła, byłbym w stanie całkiem zamarznąć. Tutaj jednak obok znajduje się ognisko. Wykorzystam więc tą sposobność, aby się ogrzać. Rozpalić takie ognisko w Widerze nie jest całkiem prosto. Oprócz tego mogę oczywiście sobie ognisko zbudować samodzielnie w dowolnym miejscu, a potrzebuję do tego jakichś kawałków drewna i innych tego typu rzeczy. Prawdopodobnie książek albo coś w tym stylu. No ciężko powiedzieć, bo jeszcze tego nie wykonałem, ale planuję coś takiego zrobić później. Okazuje się, że niekoniecznie muszę rozpalać to akurat ognisko, bo tutaj zaraz przy wejściu do krypty znajduje się już rozpalone jakieś. Chwila przebywania obok ogniska i za chwilę moja postać powinna poczuć się lepiej.
No to pora kontynuować tą podróż i ostatecznie wejść do tej krypty. Po wejściu do krypty mam u góry po lewej stronie komunikat. You get a bad feeling about this place. Chyba nie muszę tego specjalnie tłumaczyć, po prostu oczyma wyobraźni zobaczyłem, jak to mogłoby się dla mnie skończyć.
Fights.
Jaki z tego wniosek? Muszę generalnie lepiej przygotować się na to starcie, bo przeciwnicy, którzy znajdują się w krypcie, są zdecydowanie mocniejsi. A do tego celu muszę wrócić do Rzecznej Puszczy i nakupić trochę lepszych czarów. No proszę, biednego konia chcieli zjeść barbarzyńcy z tych bandytów. O nie, chyba jeden z nich się jeszcze ostał.
Too late to run away now.
Nawet w pojedynkach moja postać no kiepsko sobie radzi. Dobra, pora wrócić do Rzecznej Puszczy. Jak zwykle ten moment dziewięciokrotnie przyspieszam.
I suppose I could always join the army.
Jestem już na miejscu, więc pierwsze co, to udaję się do jedynego handlarza w wiosce, aby sprzedać rupiecie pościągane z wrogów. No i pora kupić księgi magiczne. Kupiłem w sumie 3 nowe czary. Pierwszy z nich to przywołanie widmowego wilka. Prawdopodobnie to najtańszy czar przywołania wsparcia podczas walki. Może i taki wilk nie zadaje dużo obrażeń, ale ściągnie na siebie zainteresowanie przeciwników. Czar numer 2 to jasnowidzenie. Będzie mi to niezmiernie potrzebne, aby móc podążać do celu aktualnie wybranego zadania. Na mapie nie jestem w stanie zobaczyć swojej lokalizacji, więc to jedyny sposób, aby nie zgubić się chociażby podczas eksploracji katakumb. Na jakiej zasadzie on działa? Od prostej zasadzie, bo wyświetla na ziemi orby wskazujące, gdzie należy się udać.
Jest tam kto?
Po tej wyczerpującej nauce moja postać zaczyna być głodna.
Oczywiście.
Co więc robię? Idę do kowala. Wiem, że ma tam ognisko i kociołek, w którym mogę przygotować pyszne danie.
Good to see you.
Do wyboru mam paluszki rybne, które przywracają 50 punktów głodu, albo stek z łososia, który przywraca aż 75 punktów. No więc logiczne, że wybieram to drugie. Kolejny protip na dzisiaj. W łóżku kowala można spać. Przynajmniej na jednej połówce, bo tam chyba śpi jego żona. Nie wiedzieć, czemu ta kołderka mu się tak krzywo ułożyła. Jakby coś tam utknęło pod spodem. No dobra, nieważne. A dlaczego właściwie poszedłem spać? A no dlatego, że chcę awansować na kolejny poziom, a poza tym jestem zmęczony po tej wielogodzinnej nauce czarów. O właśnie, słyszeliście ten dźwięk? Właśnie dostałem achievement za wbicie 5. poziomu. Pierwszy punkt idzie w retorykę i w targowanie się z kupcami. Drugi punkt w magię przywołania, bo myślę, że to swoisty game changer. Możliwość wyczarowania potężnego stwora, który będzie walczył za mnie, jest chyba tego warte, przynajmniej na jakimś wyższym poziomie, a więc za jakiś czas. No i na koniec jeszcze nauczę się mniejszej ochrony, bo jeśli miałbym walczyć z magami, a to jest raczej nieuniknione, no to ta magia się oczywiście może przydać.
Specific. What business?
Małhulak. Chce być przywódcą, ale za dużo czasu marnuje na uganianie.
Jestem żoną łowów w tej twierdzy.
Wodzowie orków powinni być silni. Jesteśmy na polowaniu.
A to ciekawe, czy to znaczy, że postacie niezależne przechadzają się po miejscach, które stały się opustoszałe, gdy wybiłem tam bandytów?
Nie wrócimy z pustymi rękoma.
Przyznaję, ciekawe urozmaicenie, nawet jeśli zostało to jakoś zaskryptowane.
Mięso ze świeżej zdobyczy. Wiatr niesie zapach zwycięstwa. Ta. To będzie dobry dzień. Czuję to.
I to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Następnym razem rozpocznę plądrowanie tego grobowca w poszukiwaniu skradzionego przedmiotu dla Lukana. Dzięki za dzisiaj i jeśli wytrwałeś do tego momentu, to może zostawisz łapkę w górę i subskrypcję. Dzięki i miłego dzionka.